This song's called Solution. 'Cause it is not a human right to stand our fight while broken nations dream. Open up our eyes so blind that we might find the mercy for the need. Sing, hey now, fill our hearts with your compassion. Hey now, as we hold to our confession, yeah. It is not too far a cry, too much to try to help the least of these. Politics will not decide if we should rise to be your hands and feet. Singing, hey now, fill our hearts with your compassion. Hey now, as we hold to our confession, whoa, God be the solution. Whoa, we will be your hands, be your feet, yeah, yeah. We sing out.
Cześć! Chciałybyśmy Wam przedstawić nasz projekt, który opowiada o tym, co daje nam największe szczęście. I w tym świecie jest niezwykle rzadki. Zapraszamy!
Nie wiem jak dla innych, dla mnie ja od małego szukałem szczęścia, to znaczy byłem w, jeszcze w liceum i, i to był właściwie mój główny cel. I szukałem go, tego szczęścia w różnych miejscach. Spotkałem między innymi takich szczęśliwych ludzi, oni byli w kościele zielonoświątkowym i bardzo mi imponowało, szczególnie pierwszą dziewczynę, ja jakoś tam zauważyłem ją, to, to, to ładna dziewczyna, więc się zainteresowałem i okazało się, po, po roku czasu myśmy korespondowali, ona mieszkała w drugim końcu Polski, że jej życie zupełnie się zmieniło. I ja stwierdziłem, jejku, ona coś znalazła, coś ciekawego, coś takiego, co mnie bardzo pociągało. Ona cały czas tylko mówi o Jezusie. Ja mówię, no okej, Jezus w porządku, ja, ja wierzę, spokojnie, ale To było coś niezwykłego, jak widziałem w praktyce, jak to działa, jak ona się zwracała do innych ludzi, była taka przeszczęśliwa. To mnie pociągało, to co ona znalazła. Już nie to, że była fajną dziewczyną, ale to, co ona znalazła. Chciałem też tego. I próbowałem na różne sposoby. Próbowałem w różnych miejscach to, co mi przychodziło do głowy, tylko narkotyków nie spróbowałem. Stwierdziłem, że to raczej droga jest ślepa i, i to ja szukałem jakiegoś trwałego szczęścia. I e, niestety przy tych poszukiwaniach wpadłem na, w nałóg, w inny nałóg i, i potem walka z tym nałogiem i, i wyjście e, to e, związane było z e, poznaniem Boga. E, przeszedłem, e, krótko mówiąc, niezwykłą przemianę i, i to, co tak długo szukałem, czego, czego nie mogłem znaleźć nijak, nawet w takiej religijności, w którą, którą też się zaangażowałem, okazało się, że to też nie jest to. To nie jest to samo, co poznanie żywego Boga. Boga. Dla mnie okazało się, że, że to, że Bóg mnie wyciągnął z nałogu i napełnił mnie radością, to było początek tego, tego szczęścia, coś, co ja szukałem całe życie. Także to tak w skrócie i na bieżąco, czym jest dla mnie szczęście.
Otóż, y, jak widać, mam około czterdziestu lat i szukałam w życiu wszystkiego i dużo rzeczy przynosiło mi szczęście takie na chwilę. Były to ładne ubrania, były to imprezy, były to spotkania z przyjaciółmi, y, były to później meble, ładny dom, który mam do dnia dzisiejszego, fajny samochód i były podróże. Ale tak naprawdę, słuchajcie, powiem wam szczerze, że szczęście dopiero odnalazłam wtedy, kiedy poznałam Boga. I od tego momentu zaczęła się naprawdę prawdziwa przygoda. I jeszcze powiem wam jedno, jest taka książka, nazywa się Bardzo wyróż-, możecie czuć się wyróżnieni, kiedy, kiedy żyjecie dla Niego, a tak nie trzeba zrobić, tak naprawdę trzeba tylko powiedzieć: Jezu, ja wierzę, że Ty kiedyś konałeś za mnie na krzyżu, że wziąłeś moje choroby, tak, moje grzechy, tak, abym nie musiała już cierpieć z powodu choroby, abym nie musiała iść do piekła z powodu moich grzechów. Dziękuję Ci, Jezu, wierzę w Ciebie, oddaję Tobie moje życie i to jest tyle. I możesz być pewny, że kiedy staniesz, m-, może będziesz mieć dziewięćdziesiąt lat, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, a może to będzie jutro, staniesz tam przed Bogiem i Jezus powie: oto ten umiłowany, zapraszam do nieba na wieki.
Bóg jest moim największym przyjacielem, jest zawsze przy mnie, czuję się przy nim bezpieczna. Zawsze mi pomaga w trudnych sytuacjach, kiedy nie wiem, co zrobić. On mi daje właściwe rozwiązanie, on zawsze wie, co jest dla mnie najlepsze. Gdy jestem smutna i nie wiem, co zrobić, on mi pomaga, jestem dzięki niemu szczęśliwa i czuję się naprawdę wspaniale, gdy jestem przy nim.
Poznałam Boga e, późno, bo zaledwie rok temu. Wcześniej byłam często nieszczęśliwa, smutna. Nie mogłam sobie poradzić z tym światem, który mnie otacza. Ale kiedy On zmienił moje życie, e, sprawił, że czuję się szczęśliwa. Wiem, że nieważne jaką będę miała troskę, to On mi pomoże. Zawsze wyprostuje moje problemy i to wszystko sprawia, że jestem bardzo szczęśliwa.
Bóg najczęściej mi pomaga, jak mam jakieś problemy i dotyka się mnie, troszczy się o mnie i najczęściej jak go o coś poproszę, to spełnia moje prośby.
Bóg zawsze mi pomaga, kiedy jestem smutna, mnie pociesza. Kiedy potrzebuję przyjaciela, On jest zawsze ze mną.
Słowo Boże mówi, że Bóg przygotował dla nas takie rzeczy, których ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani na język ludzki nie przyjdzie, że Bóg przygotował to dla tych, którzy Go miłują. Jeżeli miłujemy Boga, jeżeli mamy bliską, intymną relację z Nim, a Jemu przede wszystkim o to chodzi, żebyśmy mieli bardzo bliską relację z naszym Bogiem, z Jezusem Chrystusem. I jeśli mamy tą bliską relację, to wtedy jesteśmy bezpieczni, wtedy czujemy się spełnieni. I jeśli odczytujemy, yy, jaki jest plan dla naszego życia w, w, w oczach Bożych. I kiedy ani bogactwo, ani sława, ani władza nie dadzą nikomu szczęścia. Szczęście to znaczy przejść przez to życie Poznałem swojego Pana dobrze po czterdziestce i od tego czasu mogę powiedzieć, jestem bardzo szczęśliwym człowiekiem. Ja nawet kiedyś powiedziałem, jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie, ponieważ znam Jezusa Chrystusa, ponieważ wiem, dokąd zmierzam, ponieważ wiem, że kiedy dobiegnie kres moje życie, to w domu Ojca czeka na mnie miejsce, tak jak powiedział Jezus Chrystus, i że tam razem z Nim będę spędzał wieczność.
Would I be without your grace? I'd be lost without your grace. And how could I live without your grace? The life that I have, oh yeah, is by your grace.
I want to tell you that God is the greatest dad in the whole world.
Chcę tobie powiedzieć, że Bóg jest najlepszym tatą na świecie.
And he's right by your side.
I stoi obok ciebie.
Kochamy Jezusa!
Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you.